Cierpię mówić o konkurencji, zwłaszcza o City, bo, bo, niewiele, bo niewiele dobrego mam o nich do powiedzenia, tak? Ci panowie, znaczy Benjamin został z G cztery, z G cztery usunięty za, no, za, nie, za nieetyczne działania handlowe, tak to nazwijmy. O firmie M dwa C też nie mam nic dobrego do, do, do powiedzenia, bo to jest firma, która wywodzi się, której właścicielem jest były, były wiceminister do spraw bezpieczeństwa w Czechach. Lobbying. W Czechach mają szereg, szereg procesów o, o, o podsłuchy parlamentarzystów, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W Polsce to była czapka, tak? To była ta firma Krasickiego. W porównaniu z, ze znakomitą większością polskich firm ochrony, City się niczym nie wyróżnia. To, że płaci ludziom pod stołem, to, że ich na czarno zatrudnia, to firmy, to, to większość firm lokalnych, większość, bo nie wszystkie, robi dokładnie tak, tak samo. Mnie bardzo nie podoba się sposób działania.